Michał, jest taki stary, ale znany polski film Nie lubię poniedziałku. Dla was to dzisiejsze, ten dzisiejszy poniedziałkowy wieczór, już nazwijmy to, mimo tego, że deszczowy, bardzo udany.
No to dzisiaj lubimy poniedziałku <laughs> właśnie, no po prostu jesteśmy zadowoleni z tego wyniku. E, następny mecz wygrany i mam nadzieję, że to będzie kontynuować takim, e, tak, że będzie to kontynuować i będziemy e, punktować i w następnych meczach.
Ta szybka czerwona kartka dla rywali w jaki sposób ustawiła przebieg spotkania? Z perspektywy boiskowej grało wam się łatwiej, tych przestrzeni było więcej?
No na pewno czerwona kartka zmieniła mecz po prostu i, i fajnie, że dostali przeciwnik, no i na pewno grało się łatwiej, ale ciągle było zagrożenie, no po prostu jakaś kontra albo coś takiego, no musieliśmy, musieliśmy uważać do końca meczu, no i jesteśmy zadowoleni, że udało się zagrać na zero stylu.
Dla ciebie to bardzo udane spotkanie. Zacznijmy właśnie od pierwszej rzeczy, czyli zero z tyłu. To było dopiero drugie czyste konto w dziesięciu spotkaniach, więc jako obrońcę cię na pewno cieszy taki stan rzeczy.
Tak, na pewno cieszy to całą drużynę po prostu i, i ja jestem najwięcej zadowolony z tego, że wróciłem na boisko. Mam nadzieję, że to była moja ostatnia kontuzja. No i no, po prostu jestem zadowolony, że jestem zdrowy.
No właśnie, to jest druga rzecz, która ciebie cieszy, czyli to, że jesteś zdrowy. Czujesz się już w pełni gotowy? Ta zmiana w osiemdziesiątej trzeciej minucie, brakuje ci jeszcze sił, czy to była zmiana bardziej taktyczna niż, niż dotycząca twojego stanu zdrowia?
E, nie, no właśnie dostałem tam skurcza na końcu meczu takiego małego, no i po prostu lepiej było do zmiany, bo nie wiem, czy dałem by rady już na końcu, jakiś sprint by byli i po prostu dostałem by skurcza i po prostu było lepiej i było to decyzja trenera.
No i kolejna, trzecia rzecz, która cię na pewno cieszy po tym spotkaniu, to asysta. Powrót po kontuzji, od razu asysta. I to taka asysta plus to nazwijmy, bo po tej asyście padła bramka samobójcza.
No tak, cieszą takie rzeczy po prostu, jak, jak są asysty albo bramki, a ja jestem najwięcej zadowolony za drużynę po prostu, że wygrywamy mecze i punktujemy.
Dzięki.